Adrian Szymaniak ze ŚOPW przerwał milczenie. Trzyma nas w jednym kawałku. Adrian Szymaniak, znany z programu Ślub od pierwszego wejrzenia, przeszedł kolejną operację w związku z ciężką chorobą. Od miesięcy zmaga się z glejakiem. Niedawno wrócił do domu, a teraz postanowił odezwać się do swoich fanów na Instagramie. W sesji Q i A odpowiedział na ich pytania. Sam osobiście powtarzam, że nie czuję się chory, tylko mam raka, napisał Adrian Szymaniak. Adrian Szymaniak latem dwa tysiące dwudziestego piątego roku trafił do szpitala z silnymi bólami głowy i problemami ze wzrokiem. Takiej diagnozy się nie spodziewał, glejak cztery stopnia. Od tamtej pory przeszedł trzy operacje, a najnowsza, wykonana po nawrocie choroby, zakończyła się sukcesem. Choć guz został usunięty, walka o zdrowie i sprawność Adriana trwa nadal. Leczenie wymaga ogromnych środków, dlatego para uruchomiła zbiórkę. Rozważane są kosztowne terapie, w tym immunoterapia w Niemczech czy metoda Twielc, której miesięczny koszt wynosi aż sto dwadzieścia tysięcy złotych, nie licząc badań i rehabilitacji. Jak dotąd zebrano ponad jeden i osiem dziesiątych miliona złotych z potrzebnych trzech miliony. Adrian Szymaniak odezwał się do fanów. Tłumaczy, jak się teraz czuje. Adrian Szymaniak w sobotnie popołudnie, jedenastego października zdecydował się na sesję Q i A na Instagramie. Opowiedział swoim fanom, jak się obecnie czuje. Fizycznie z każdym dniem lepiej, choć druga operacja pozostawiła możliwe, że trwały uszczerbek neurologiczny. Było takie ryzyko. Natomiast, co do rokowań, czekam na wyniki pobranej próbki, napisał Adrian. Jak przyznał, robi, co może, by czuć się lepiej. Stara się mimo wszystko zachować pogodę ducha. Wierzę, że psychika to połowa sukcesu, dlatego dbam o to i czerpię energię i radość ze wszystkiego, co możliwe. Sam osobiście powtarzam, że nie czuję się chory, tylko mam raka, napisał uczestnik ŚOPW na Instagramie. Rodzina jest najważniejsza dla Adriana ze ślubu od pierwszego wejrzenia. Adrian Szymaniak w swoich odpowiedziach nie kryje, że kocha swoją rodzinę i to ona jest jego największą siłą. Jest dumny ze swojej żony Anity i podziwia ją za to, co dla niego robi. Anita jest moją superbohaterką i jestem z niej bardzo dumny. Chyba oboje napędzamy się dobrą energią, która trzyma nas w jednym kawałku.
Moja rodzina to jest moja energia i cały sens istnienia, odpowiedział Adrian na Instagramie.